Proszę leżeć. Nie zostanę tutaj. Nie wiem, gdzie jestem, ani kim jestem. Kim wy jesteście? Poberwałeś w głowę w dzielnicy 1 maja. O czym ty mówisz? Spokojnie, stracił pan chwilowo pamięć. Gdzie jest? Na Złapiemy go i do końca życia będzie żałował. Gdzie ta dziewczyna? Z czarnymi oczami i o głębokim spojrzeniu. Trzymała mnie za rękę w karetce. No jak to? Nie należy mu podawać zbyt dużo informacji. Pięknie.